Witam wszystkich bardzo serdecznie. Miejski Ośrodek Kultury w Pionkach zapraszam na kreatywne warsztaty. Na dzisiejszych zajęciach będziemy przygotowywać świąteczny wianek. Do przygotowania naszego wianka potrzebujemy obręcz z tektury, łańcuch świąteczny, szyszki, bombki, orzechy, sztuczny kwiat, gwiazda betlejemska, ewentualnie kokarda, sztuczny śnieg oraz klej na gorąco. Zaczynamy! Na początku bierzemy naszą obręcz i owijamy ją naszym łańcuchem. Możecie użyć sobie łańcucha w jakim chcecie kolorze. Ja mam akurat zielony. Na początku dajemy tutaj troszkę kleju na gorąco i pamiętajcie, jeśli używacie kleju na gorąco, poproście kogoś do, z dorosłych o pomoc. Czyli przyklejamy nasz łańcuch i owijamy naszą obręcz łańcuchem. U mnie obręcz to jest tak około dwudziestu centymetrów średnicy ma, więc tutaj w zależności, jeśli chcecie zrobić większy sobie stroik, taki wianek, no to wtedy potrzebujecie na przykład dwóch takich łańcuchów. Jeśli mniejszy, to spokojnie jeden taki łańcuch powinien Wam spokojnie tutaj starczyć. Tutaj już mamy praktycznie nasz okrąg owinięty. Ja brałam sobie ten łańcuch jeden, zaraz jedno obok drugiego, żeby zakryć naszą tekturę. I tutaj jak już mamy końcówkę, używamy znowu kleju na gorąco i przyklejamy naszą końcówkę do tektury. Nasz wieniec tutaj już jest owinięty, czyli teraz przystąpimy do dekoracji. Na początku naszej dekoracji przemocowujemy większe elementy, te miejsca, które Wam tutaj pasują. Ja użyję sobie tutaj gwiazdy betlejemskiej i kokardy i one będą tutaj, kokarda może być na dole, na górze, zależy jak sobie to ułożycie, bo później może być na przykład odwrotnie. Czyli tak, na początku mocuję kokardę, przy której mam drucik, czyli tutaj kokarda idzie tu, odkręcamy i delikatnie ten drucik skręcamy, żeby kokarda nasza się trzymała. Tu już mamy kokardę przymocowaną. Teraz przymocowujemy naszą gwiazdę betlejemską i w tym celu użyjemy również kleju na gorąco. I troszkę przyciskamy, żeby ten klej złapał nam tutaj do tektury.
Jak widzicie, już mamy kokardę i gwiazdę betlejemską przymocowaną. Teraz możemy przymocować sobie szyszki, bombki. Co według Was tutaj będzie pasować, to spokojnie sobie możecie przymocować. Na początku zawsze dobrze sobie na przykład poukładać wszystko i zobaczyć, jak to będzie na przykład wyglądać, tak? Czy na przykład te bombki będą nam pasować do naszych szyszek, czy orzechy będą pasować. Tutaj już według Waszego uznania dekorujecie sobie. Dobrze, ja akurat pójdę chyba na żywioł, więc będziemy tutaj sobie powoli przymocowywać. Wszystko mocujemy klejem na gorąco, czyli pamiętajcie, prosicie osobę dorosłą o pomoc. Mniej więcej tu już sobie ułożymy, jak to według nas by miało wyglądać. Dobra, mniej więcej już mam sobie rozplanowałam, jak bym chciała, żeby to wyglądało, więc przystępujemy do działania. Słuchajcie, jeśli macie na przykład dekoracje jakieś z filcu, czy jakieś takie inne dekoracje, spokojnie możecie je sobie tutaj też wykorzystać i możecie zrobić sobie unikalny wianek świąteczny. Ja mam na przykład szyszki już pomalowane sprayem na y, srebrno, srebro, ale Wy możecie użyć sobie na przykład zwykłych szyszek, albo jeśli macie na przykład farby, możecie spokojnie sobie tutaj pomalować szyszki, na przykład same końcówki na biało, zielono, czerwono. No jaki będziecie kolor chcieli, to możecie w tym momencie sobie użyć. I to też będzie tak fajnie wyglądać. Mniejszy teraz orzech. Tutaj akurat nie możemy sobie pozwolić, żeby tego kleju było mniej, tylko musi być troszkę więcej, musicie użyć, żeby nam tutaj się wszystko ładnie skleiło. Tutaj widzicie, ja już mam jedną stronę gotową. Teraz będziemy przygotować drugą stronę. Ja akurat zrobię sobie wszystko na przekątną. Czyli teraz tu damy jedną szyszeczkę.
Następnie drugą szyszkę tu. Teraz idziemy bombeczki. Teraz od środka. Tak troszkę niestandardowo. Następnie druga bombeczka. Troszkę przytrzymujemy, żeby tutaj klej nam się tutaj złapał z naszą tekturką, czy z, nawet z łańcuchem. I teraz bierzemy sobie dwa orzechy. Górę naszego wianka już mamy udekorowaną. Teraz udekorujemy sobie tutaj bok naszego wianka. I używamy tych samych materiałów. Tylko tutaj mocujemy troszkę pod skosem. Trzeba chwilkę też przytrzymać, żeby nam tutaj klej złapał, bo tu ciężko jest też, żeby tak do naszego łańcucha się przykleił. Teraz damy bombkę. Dobrze, jeszcze tu damy sobie orzecha. Trzeba jeszcze chwilę przytrzymać. I na końcu damy szyszkę gdzieś o tutaj. Tak właśnie wyglądają nasze gotowe wianki świąteczne, które możemy użyć jako stroika na stół lub zawiesić go na naszych drzwiach. Miejski Ośrodek Kultury w Pionkach zaprasza na kolejne warsztaty kreatywne.